Bardzo dobra informacja, Fundacja Polskie Veto jako wydawnictwo, zarejestrowane wydawnictwo i premiera pierwszej nowej książki, nasza pierwsza pozycja. PiS P O Jedno Zło, autorstwa doktora Piotra Daniela Markowicza. Jest to politolog z uczelni wyższej. Ze mną poseł Grzegorz Braun, który jako wybitny reżyser i dokumentalista dwa słowa powie na temat tej książki. Ja tylko dodam, że możliwość przedsprzedaży i zakupienia tej książki z autografem autora pod linkiem, który Państwo się tutaj wyświetla. Pierwszy prototypowy egzemplarz dla posła Grzegorza Brauna.
Bardzo dziękuję. PiS P O, jedno zło. Tytuł już mi się podoba. Doktor Piotr Daniel Markowicz. Ja jestem w poprzednim życiu reżyser, gawędziarz, ale też pies na książki, więc chętnie te i na dobrą wróżbę przyjmuję, a, a zwracam Państwu uwagę, że wydawca tej książki, Adam Kania, Fundacja Polskie Veto, no jest to weteran różnych naszych wspólnych akcji, tak? Zespół Norymberga dwa zero, szereg interwencji, kto by je zliczył, na pewno nie ja, ale u Adama Kani jest porządek w papierach, więc na pewno może, może powiedzieć. No i, i co? I to może nieskromnie tak się tutaj pod tę książkę podepnę, podłączę i, i podpiszę, że jest to, że jest to jakiś też i plon naszej współpracy. W Państwa ręce. Polecam. Miłej lektury.